Dzień dobry, witam wszystkich moich zacnych widzów. No i chciałbym przypomnieć, że księciem tego świata jest szatan. No i to nie od dzisiaj. On jest od zawsze. Jest księciem tego świata. Skąd my to wiemy? <clears throat> Wiemy to z księgi Hioba. W księdze Hioba przychodzi szatan do Boga i mówi: cały ten świat jest mój. A Bóg mówi: nie, nie, cały nie. Hiob, jego rodzina, zacni ludzie. Czyli podczas tej rozmowy Bóg nie powiedział, że to nie, ja jestem królem tego świata, a ty tam jesteś nikt tutaj na tym świecie. Nie. Był jeden Hiob na całej kuli ziemskiej. Potem była historia z Noem. Tylko Noego Bóg ocalił, a całą resztę wygubił. A potem jest kuszenie Pana Jezusa przez szatana. Szatan kusi Syna Boga i mówi: oddaj mi pokłon, a ja ci oddam cały ten świat, bo jest mój. I Jezus Chrystus nie mówi, co ty tam tutaj jakie bzdury mi opowiadasz, jakie twój, jak to Bóg tu rządzi, tak? No nie. Powiedział co innego. Powiedział, że tylko Bogu będziesz oddawał pokłon, ale nie podważył tego, że księciem tego świata jest szatan. No i dzisiaj dalej tak mamy, że <clears throat> najwspanialszy kraj na świecie to Polska. Z Polski najwięcej ludzi idzie do nieba, dlatego że kraj jest podzielony pół na pół mniej więcej. Tak? Po wyborach prezydenckich to wiemy, że był taki sobie jeden Jasiu, co walczył z krzyżem i połowa Polaków go poparła. Był drugi, co ja poparłem, Karola Nawrockiego. I niesłychanie się zdziwiłem, że ten człowiek wie, co to jest spowiedź. On niedawno mówił o spowiedzi. Prezydent Polski mówił o spowiedzi, o ważności spowiedzi. No, tym mnie zaskoczył. Niesłychanie. Jest pewnie jedyny prezydent na świecie, który jest katolikiem wierzącym i praktykującym. No, to jest genialne. Podoba mi się Karol Nawrocki niesłychanie, ponieważ silny facet. Nikt doskonały nie jest, to jest oczywiste, ale wstydu nie ma, absolutnie nie ma. Porównując do wszystkich innych prezydentów, no to to jest pośmiewisko. Od wschodu do zachodu. Tragedia draństwa. No, łatwo to zobaczyć, prawda? A u nas jest człowiek, który słyszał o Jezusie Chrystusie i to tak dobrze słyszał, że wie, co to spowiedź. Niesamowite. Panie Boże, pobłogosław nam wszystkim. Ja Ci bardzo dziękuję za wszystko. Dziękuję Tobie, ukochana Matko, i wszystkim zastępom, a wszystkim błogosław Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.